Chcę was poinformować, że teraz komuś pomogłem. Wyciągnąłem z dołu. Modliła się cała grupa. Posłuchał rady. Zrobił postać poprawy. Ale powiedziałem mu, zawieszam nad tobą moją klątwę. Kto cię poczęstuje alkoholem, uruchamiana jest klątwa. Najbliżsi otrzymali polecenie. Wszystkim, którzy ojca częstowali, powiedzieć, że jest uruchomiona klątwa. I ty sam, kiedy weźmiesz od kogoś kieliszek, powiedz temu, ci dał. Pamiętaj, w tym momencie jest uruchomiona klątwa na mocy władzy kapłańskiej. Po raz pierwszy dzieci w życiu. Parę dni temu uruchomiłem taki mechanizm. A przypominam was, w ciele kapłana jestem realnie obecny, przez niego działam, w nim błogosławię i w nim przeklinam. Nie znacie tej tajemnicy, bo inaczej nie da się odstraszyć tych, którzy są narzędziem szatana. A jak uruchomisz klątwę Boga, która jest przygotowana z wiarą i miłością. W tej klątwie Boga jest postanowione, jak On pójdzie do piekła, ty też stamtąd nie wyjdziesz. Dusza za duszę. Bo musi być świadomi tego, co się dzieje i jaka toczona jest wojna.